Hej Karolina!
Cześć, Sandra.
Jak się bawisz?
E, bardzo dobrze.
Wszystko jest w porządku, wystrój, atmosfera, muzyka.
Tak, bardzo fajnie.
Cześć chłopacy!
Cześć.
Muszę krzyczeć, bo jest głośno, prawda?
Prawda.
Dobrze się bawicie?
E, najlepiej na świecie.
No, a jak myślicie, kto zostanie królem i królową balu tego od, od nauczycieli, mianem nauczycieli?
No, e, u nauczycieli? No to nie wiem, no nie mam faworyta.
Ja myślę, że Adam Wi- Chojnacki na pewno będzie królem balu, a królową może Paulina Rutkowska. Chociaż, chociaż też liczę na siebie. <laughs>
Też tak sądzę. A powiedzcie mi, muzyka jest w porządku, D J wam się podoba, wszystko jest okej?
Jasne.
Tak.
Bardzo wam dziękuję i życzę udanej zabawy.
Dzięki.
Zapraszam. Tak, muzyka, nie pisuj mi tam.